Cześć, ja jestem sebek jeden dziewięć zero osiem kropka p l
A Jakub jeden dziewięć zero osiem kropka p l.
i tym razem przechodzimy misję Porwanie w Call of Duty Modern Warfare trzy.
I robimy to po raz czwarty.
Liczysz?
Tak.
Postarajmy się to zrobić tym razem naprawdę po cichu, naprawdę się skradajmy.
Dobra, to zniszczę lef-, lefrektor.
Nie, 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 bo tak to helikopter nas wykryje. Cisza. Dobra, niszcz reflektor. Wybaczcie, tym razem to ja zepsułem. Oj, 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 oj.
Nie udało się go uratować. To niedobrze.
No ja bym, ja bym się cieszył, jakby w ogóle... Ej, ej! A, już wiem, bo z helikoptera oni wychodzą. A, to dlatego nas od tyłu brali. Za pierwszym razem albo za drugim, jak przychodziliśmy. Dobra, je...
Dobra, olać to.
Dobra, ty się cofnij, ja spróbuję ich tu. Aha, no spoko. <laughs> Ja się co... Ty się cofnij, idziemy obaj na szarżę. Kurde, no kolejny. Stary, będziesz żył. No dobra, nie będziesz. Nie jestem magiem. <laughs> Plus piętnaście do wskrzeszenia. Dobra, nie, tu się skradamy. E, weź pistolet. Ja lewego. Ja, ja biorę dwóch lewych. Trzy. Spoko. Co to kurwa jest?
Tak.
<laughs> Co ty odwalasz?
No.
Już tej sowieckiej gwiazdy nie poznajesz? Dobra. Mhm. Chciałem powiedzieć, ja biorę prawego.
Nie odkryli nas.
Dobra. A, myślałem, że uratowałem cywila, tu jest pień. <laughs>
Congratulations.
Dobra.
Dobra, teraz...
O fuck, fuck. On jest mój? Dobra. Kuba, robimy tak. Ty bierzesz po lewo, ja biorę ten cel. Widziałeś, to się nazywa czysty strzał. <laughs> Co ty ją tak gonisz?
Chodź. Chodź tu.
<laughs> Jest, jak ona ucieka. Dobra, kończymy. Znowu pobiliśmy swój wynik. Żegnamy się, zapraszamy do komentowania i subskrybowania. Cześć.
Cześć.